Oszaleję. Błyszczące cienie zazwyczaj nakładam paluszkiem, więc pięć razy zanurzę paluszek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To też ma mi starczyć na dwie powieki. No. Ok, użyjmy zatem rozświetlacza pięć. Kurde, na tą szpachlę to się nawet nic nie chce przykleić już. Bez jaj. Chcę zrobić eyeliner, ale nie wiem, jak mam zrobić pięć razy, więc po prostu go potrząsę pięć razy i co wyjdzie, to wyjdzie. Pięć zanurzeń tuszu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wiem, że tak się nie robi, tylko tak. Tu nie wiem, jak liczyć. Gotowe? Napisz szpachloza, jeśli dotrwałeś do końca.